Czy mam jakieś dusze do zjedzenia? Mam ochotę opierdolić trochę dusz. W tym momencie mamy wszystkie, co do jednej, dusze władców i moglibyśmy iść zabić bossa. O, to jest to, co mówiłem, że on sobie śpi i nie da się z nim gadać. I ja mówię, ej mordo, ja chcę iść na dół. Wake up! Pobudka, skurwysynu. Tak, i można jemu sprzedawać itemy, tak jak mówiłem. I też tędy. Zazwyczaj za grosze, jak widać, chociaż widzę, że człowieczeństwa są w cenie. Ale fuck that. Proszę mnie tam na dół. Ziup, ziup. I tak, ofiaruj duszę. Wszystkie naraz. Tak naprawdę możemy pojedynczo po każdym władcy tutaj przychodzić. Nie musimy wszystkich naraz skłaść, ale po co? No, i to się nam otworzyła w tym momencie droga do ostatniego bossa, ale tu jeszcze nie idziemy. Ponieważ w Dark Souls 1 nie ma jeszcze tej mechaniki, że po zabiciu ostatniego bossa możemy jeszcze cokolwiek zrobić. Więc jeśli chcemy zrobić cokolwiek innego, to musimy to zrobić przed ostatnim bossem. A my chcemy przed ostatnim bossem zrobić jeszcze DLC, więc pójdziemy z powrotem do domu Andre. Andre nas przywita z otwartymi ramionami, damy mu jeszcze żar, bardzo się ucieszy z tego na pewno. Chyba zmienię tą zbroję, bo mnie wkurwia, jak ona szeleszczy. Proszę bardzo, bardzo ci dziękuję, resztę zostaw mnie. Proszę bardzo, miłego, smacznego. 33,5. Teoretycznie mógłbym coś troszeczkę cięższego założyć. No nic, załóżmy to. Ta stylowa jest spoko. No i też mam dużo cięższy miecz, bo ja zazwyczaj biegam z Zweihanderem, który waży 10, a tu mamy czarnego rycerza wielki miecz. Wielki miecz czarnego rycerza, który waży 14. Ale z tą bronią jeszcze nigdy gry nie przeszedłem, więc ja nie chciałem tu iść, prawda? Nie, ja chciałem iść na dół, bo kierujemy się do DLC. Wracamy do miejsca, gdzie zabiliśmy... Mogę tędy? Będzie szybciej? Okej. Wracamy się do miejsca, gdzie zabiliśmy Hydrę. Tam, gdzie zabiliśmy też złotego golema i wyszła sobie pani, księżniczka Dusk, chyba tak to się ta pani nazywa? Bo musimy z nią zagadać jeszcze raz. Po tym, jak zgarnęliśmy sobie... Ja muszę być w postaci człowieka, bo chyba nie jestem. Bo musimy ją summonować generalnie, na pewno, z tego co pamiętam. Ale nie wiem, czy uda mi się ją summonować, kiedy nie jestem w postaci człowieka. Okaże się zaraz. Najwyżej będziemy musieli się cofnąć szybko do jakiegoś ogniska. Okej. Panią Dusk summonuję gdzieś tutaj, ale ja go nie widzę. Gdzieś tu powinien być znak przyzwania. Szczerze? Chuj, nie pamiętam. Ja pamiętam, że ja z nią kiedyś, żeby wejść do DLC, gdzieś w tym miejscu gadałem, ale może źle pamiętam. Chuj wie. Czekaj, to jest zła scena. My chcemy być tutaj, tak jest, żeby nie zasłaniać nic, co jest ważne. Wydawało mi się, że ja muszę summonować i jeszcze raz z nią gadać.
Ale najwyraźniej nie. Ponoć ja wtedy jeszcze nie grałem w tę grę, nawet nie wiedziałem o jej istnieniu. Jak wyszło pierwszy raz DLC, w ogóle na PC to wyszło już od razu z DLC, bo PC-towa wersja była dużo później niż konsolowa. Ludzie po prostu nie wiedzieli, jak wejść do DLC i chyba Bandai Namco czy tam FromSoft musiał powiedzieć, jak to zrobić. Bo kto by wpadł na to, że a wiesz co, musisz się cofnąć do archiwów, tam jest taki golem i jak wcześniej pogadasz z tą typiarką tutaj, którą też jest tutaj z golemem, to ona z tobą pogada i wtedy z tamtego możesz dropnąć tamto i wtedy możesz tu wrócić. To by kurwa na to wpadł. Ale dobra, jest i ono. Wejście do DLC. Siup. I here we go. To jest już DLC. To już nie musimy żadnego <laughs> dziwnego wejścia szukać. Odpoczniemy tu sobie, żeby w razie śmierci, która może za chwilkę nadejść, odrodzić się tutaj, ponieważ czeka nas już na samym starcie. Podobno gracze Soulsów mówili, że chcemy więcej bossów, chcemy więcej bossów, więc FromSoft powiedział, chcecie więcej bossów? Here you fucking go. Zaraz na wejściu. Biłem się z tym mobem tylko raz w życiu. Jemu chyba też można odjebać ogon. Mogę się mylić. Mam na jeszcze jeden atak. Mam na 4 ataki. Tudzież 3 ataki i roll. Zajebiście. Taką ilość staminy to ja szanuję. I proszę. Pamiętam, że chyba za pierwszym razem jak tu wszedłem, to też miałem dość prostą przebieżkę z tym bossem. I aż się zdziwiłem, że był aż taki prosty, ale też jakby nie patrzeć, ja tu przyszedłem na endgame'ie. W sensie, to nie jest miejsce, gdzie się powinno być zaraz przed końcem gry. Zazwyczaj DLC w soulsowych grach nie są zbudowane w taki sposób, żeby je robić zaraz przed ostatnim bossem, kiedy już jesteś koksem, masz zajebistą broń i wszystko, tylko jednak trochę wcześniej, żeby było ciekawiej, żeby było trudniej. Tu jest duży grzyb. Pani nie powie, jak ma na imię? Tak. Elizabeth. Elizabeth sprzedaje żywicę i proszek naprawczy. Dziękuję. Nie chcę. Wydaje mi się, że wytrzymałości mamy już fajną ilość. W sensie mogę wykonać 3 lekkie ataki i do tego zrobić czwarty lub rola piździec. Więc myślę, że teraz już się skupimy na HP i sile. Chociaż już dużo dusz raczej nie będę miał zapasowych, więc tych leveli też dużo raczej już nie wpadnie. Teraz się zaczyna miejsce, w którym ja niewiele kojarzę. O ile przez tamte pamiętałem całkiem sporo i sobie przypominałem razem z tym, jak przechodziłem grę, tak tutaj, no tak średnio. Okay, pamiętam panów ogrodników. Przepraszam, proszę wypierdalać. Mógłby pan? Dobra, na szczęście mam w chuj estusów. Jeszcze po usiadnięciu, usiądnięciu, usiąściu, siedzeniu. Damn.
Właśnie, to pamiętałem. Tylko nie wiedziałem, czy dobrze pamiętam, fakt. Że on podnosząc ten topór z ziemi, czy tam w sumie to bardziej, nie wiem co on miał, to był młot czy topór? Swoją broń z ziemi, robił wybuch i damage. Dobra, tego pana zabijemy, bo jest zbugowany chyba. Ale chciałem powiedzieć, że tych ogrodników zauważyłem, że zblokować, on się odbija od mojej tarczy i wtedy ma przez chwilę takiego disorienta, w ciągu którego możemy go sklepać. Tu pamiętam, że był skrót, ale to jest skrót, jak już go odblokujemy. Czyli nie teraz. Co jest na górze? Aha, okej. Rękawice bojowe strażnika, tak, tu chyba po całym tym zonie jest rozjebany ten set. Pamiętam, że chciałem go za pierwszym razem zrobić całego, ale w końcu powiedziałem fuck this, nie chce mi się szukać. Czy coś jest z tej strony? Tak, przejście na drugą stronę. <laughs> Obviously. O, i pamiętam też, że w jednym miejscu jest takie ciekawe gówno. No, myślałem, że mnie nie usłyszy. Kto mnie usłyszał? Czy nikt? Chyba nikt. Jest takie coś, że trzeba patrzeć pod nogi, bo są dziury, których nie widać. Na bank trzeba zejść tutaj na dół. Czy ktoś tu z góry się spulował? Nie. Dobra, chodźcie pany ogrodniki. Tak jest, odbił się i tyle. Okej, mamy... Oni do mnie idą już? Naprawdę? O Jezu. Halo, miałeś to zblokować. Kurwy syn. Te moby są tu chyba tylko po to, żeby bronić tego itema. Uderz mnie szybko, bo idzie do mnie duży pan, któremu nie chcemy wchodzić. O Jezu. Chciałem item podnieść, któremu nie chcemy wchodzić w drogę za mocno. O, nie wybuchnie? Teraz wybuchnie. Uff, nie zdążył. Dobrze. Przez chwilę myślałem, że wybuchnie i mnie zabije. A na szczęście nie. Nogawice strażnika, dobra, czyli mamy już dwie z czterech prawdopodobnie części seta. Ej. Okej, tam są jakieś... Jest jakiś mostek. Jeśli mam być szczery, w ogóle go kurwa nie pamiętam. Ale ja bym najpierw chciał obczaić to miejsce tutaj. Co znajdziemy w tę stronę? Bo ja mówię, pamiętam, że jakoś kiedyś wtedy doszedłem do Artoriasa, po czym poszedłem do Manusa i te dwa bossy widziałem. Ale Manus jest chyba ostatnim bossem, prawda? Czy nie? Więc w jakiś sposób musiałem ominąć Kalamita. Okej, tu chyba nie ma nic. Słaby punkt, skok. Hehe. Okej, chyba, czyli w takim razie muszę przejść przez ten most, bo nie widzę Okej, widzę Kalamita. Widzę Kalamita. Nie pamiętam tego całkowicie. Zesrałem się. Boże. Okej. W końcu czuję jakąś ekscytację z grania w gry Soulsowej. Bo jednak jak się gra za pierwszym razem, to jest... Wszystko jest kurwa takie nowe. I to jest mega fajne. Jakaś smoła. Czy ty masz inną broń? Tak, ty masz kurwa nożyczki. Albo bardziej te. Jak się nazywa to coś, czym się przycina krzaczki w ogrodach? Ach, bym spadł w dół. Hops. O, siema. Skąd ty przyszedłeś? Przecież ja stamtąd przyszedłem. Czy on sobie... Nie. W Dark Souls 1 nie ma mobów, które patrolują. Jeśli widzisz moba, który się rusza, to znaczy, że w jakiś sposób go striggerowałeś. Pamiętajcie. W Dark Souls 1 nie ma mobów, które patrolują. Nie w podstawce. W sensie... Właśnie w podstawce to jest DLC.
To teraz zagiąłem sam siebie. Jak tam przejść na drugą stronę? Bo tam jest item. I być może tamtędy też się idzie do Kalamit. Kalamit. Czy Kalamit to jest kobieta czy facet? Nie wiem czemu, ale zawsze myślałem, że Kalamit brzmi jak imię bardziej kobiece. Czy to jest skąd ja przyszedłem? Tak in the first place? Na samym początku? Wielka strzała Gołga. Oh, fucking hell. Dobra, wiem, że Gołg to jest ten koleś, który strzela. Okej, myślałem, że będzie wybuch robić. Niech leci mój goczący tytanic. Znaczy teraz mam to w dupie, bo już mam czarnego rycerza plus 5, więc nie potrzebuję więcej. Ale good to know. Siema, byku. Co tam? Uff. Myślałem, że go to zabije. Halo, czemu go? Zazwyczaj padali na 3 strzały. Okej, nie oszczędzamy estusów, bo mamy ich dużo. Czy coś tu niżej? Tam widzę nisko item. Czy to nie jest miejsce, gdzie się walczy z Kalamit? Bo ja widziałem tą walkę parę razy. Nie będę mówić, że nie, bo widziałem <laughs> masę gameplay w Soulsów w życiu. Ale nigdy nie przykułem uwagi do tego, gdzie trzeba iść, żeby tam dojść w ogóle. O, okej, tu jest ta dziura, o której pamiętałem mniej więcej. Czy to jest ostatni item z seta strażnika? Tak. Zobaczmy, ile ten set w ogóle waży. Myślę, że jest ciężki. 17, okej, czyli reszta itemów też będzie kurewsko ciężka, więc chyba to olejemy. Jednak a szkoda, bo wygląda ładnie. To jest minus w pierwszej części Soulsów, że ciężkie sety są ciężkie. Hehe, obviously. Grzybek Elżbiety. Co to robi? Di, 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 di. Znacznie odnawia punkt życia przez krótki okres czasu, czyli że co, że działa mniej więcej tak jak one się nazywają? Nie kryształy życia w dwójce, tylko jak one się nazywają? Rozżarzone coś tam, nie pamiętam. Okej, no tędy do Kalamit chyba... Kalamita? Kalamit nie dojdę. Does not look like it. Tu coś striggerowałem, tu na górze też O Boże, o Jezusie, paniecku. Wypierdalaj z tymi nożyczkami. Czy mam go już na plecach? Tak. Fucking hell. O nie. Okej, chillera, chillera, jesteśmy w domu. Boże, jak te ich ciała latają. Ciężko aż to zlutować momentami. Żadnej dziury nie ma? Nie ma. Dusza dzielnego wojownika. Czy ja tu na dole byłem? Byłem, ja stąd przyszedłem teraz. W którym miejscu w lesie ja muszę skręcić, żeby trafić na Kalamit? O, to on przycina te drzewka. Autenkurwatycznie. Nie widziałem wcześniej tej animacji przycinania drzewek. Uuu, dobry roll. Znaczy skok. Głowa? I don't know, man. Ale właśnie, jestem też pewien tego, bo to wiem, bo już mówiłem, skąd wiem, oglądałem YouTube, że ja muszę w ogóle najpierw znaleźć Gołga, żeby on strzelił w Kalamita. Nie chciałbym bić się z nimi, kurwa, wszystkimi naraz. No, uderz mnie. Hit me. Okej, -1. O, cześć!
No nie, miałem zdążyć. Tego miało w ogóle nie być. Okej. Chill, chill, chill. Jest git, mordo, jest git. A co jest tam? Aha, ja tam mogę iść. O, to jest chyba arena walki z Artoriasem, co? To chyba tak w ten sposób to pamiętam i chyba tamtędy się tu idzie. Ale póki co zajebie to gówno, mimo tego, że nie potrzebuję luta z niego. Zawsze jak widzę taką jaszczurkę, sobie myślę, kurwa, to musi być bait. Zaraz pewnie coś mnie zje. Okej, w tą stronę jeszcze nie szedłem, ale tu chyba z tego co widzę, co za bardzo nic nie ma, oprócz lutu na ziemi. Boże, jaki on jest biały. Duża dusza. Spoczy. Nie widzę tu już nic interesującego chyba. A co to jest to? Okej, to jest dosłownie kurwa nic. A, czyli o, widziałem item. Duża, duża. Czy to jest skrót, ten o którym myślę? Nie, to nie jest ten skrót. Ten skrót jest tu, po prawej stronie. Odblokujmy go sobie od razu. Tego pana pamiętam i ten pan ma zajebistą czapkę. Co masz do sprzedania fajnego? W sumie to 10 tysięcy! Czy ciebie pojebało, gościu? Wypierdalaj. Jak się go zabije, to się jego czapka zgarnia. Ale i tak wolę maskę. Chociaż jego czapka jest... No jest kurwa swagowa. Nie powiem, że nie. Okej, mamy odblokowany skrót, więc jeśli będziemy ginąć, a będziemy, prawdopodobnie, ginąć na Artoriasie, niech sobie już do góry pojedzie, a będziemy ginąć pewnie na Artoriasie, bo zaraz za tą mgłą jest Artorias, z tego co pamiętam, no to będziemy mieli dużo krótszą drogę. Ale zanim wejdę za mgłę, czy coś jest tutaj jeszcze? Czy nie, no nie ma opcji, żeby tu gdzieś było zejście do Kalamit, prawda? Kalamita, do Kalamit. Calamity Ring. No nie ma. Okej, no to czas się kurwa przyżegnać i pobić się z panem z połamaną ręką. To jest ulubiony boss wielu, wielu kurwa osób. No jest badassem. Nie mogę powiedzieć, że nie. On ma dwie fazy. I bardzo dobrze jest w ogóle nie pozwolić mu do drugiej fazy dojść. Jest bardzo szybki, bardzo zwinny. To był bardzo spóźniony roll. Okej, chillera. Nie wiem, jak on mnie nie trafił, ale też nie wiem, czemu mój roll. Uff, się wyjebał. O Jezu. Dobra, pierwsze hity dostałem na ryj. Uff, jaki on jest kurwa szybki. Uff. Okej. O nie, nie, to jest jego druga faza właśnie. Naprawdę bardzo warto go z tej drugiej fazy wyrzucić, żeby tego nie zrobił, bo wtedy robi się z niego jeszcze większy przechuj. No AI nie jest jakieś piękne. Fucking hell, come on. One more. Okej, nie zginąłem ani razu, ale to tylko dlatego, że miałem mega dobrą broń.
Alrighty then. All fucking righty. I tyle. To tyle, jeśli chodzi o Artoriasa. Tu się idzie bodajże do sali odpraw, czyli tam są... Tam się gra PvP. Tu się gra PvP, tu się podchodzi i się można pojedynkować. Tak właśnie wymyśliło From Software na prośbę graczy, żeby stworzyć konkretne miejsce do grania PvP. I jest to już zbędne w tym momencie raczej. Nie wiem, czy ktoś z tego korzysta. Nigdy nie widziałem, żeby ktoś grający w PvP w Dark Souls 1 tego korzystał. Czy ja kiedykolwiek szedłem w tę stronę do góry? To tu kurwa jest. Poczekaj, nie, nie, nie. Najpierw usiądźmy przy tamtym ognisku. O, wydajmy ten hajsik, który się udało dzięki zabiciu Artoriasa zgarnąć. And then we will see what next. Mam tyle kurwa człowieczeństwa, że chyba sobie zrobię tutaj ognisko plus 20. Because why the fuck not? Chyba pierwszy raz w życiu jakiekolwiek ognisko rozpalę na plus 20. Nigdy jakoś nie czułem takiej potrzeby. Ale jak mogę, to czemu nie? Jak było widać, no teraz te 20 estusów przy sobie pomogło mi dość mocno. Bo mamy 8 w tym momencie, zaczęliśmy z 20. A możemy to zrobić dzięki temu, że zabiliśmy Pinwheela. Bo wiem, że na pewno tutaj dalej się idzie, żeby progresować i tam się idzie do Manusa, ale co to jest za wejście tutaj do góry? Czy tędy dojdę do Kalamit? Ta? Kalamita? Calamity? Bo to wygląda, jakby tutaj mógł być Goug. Może tam na górze? Da się tam wejść na górę? On tam jest, prawda? To jest tutaj, nie? Tak. Tak, to jest to miejsce bankowo. Ach, skąd wziąć... To jest bankowo to miejsce, bo on stamtąd strzela do Kalamit i Kalamit się wypierdala na ziemię i nie lata dzięki temu, nie odlatuje i można iść z nim walczyć. Tylko skąd ja mam wziąć kurwa klucz? No nic, szczerze mówiąc całkowicie nie pamiętam, żebym jakikolwiek w życiu klucz tutaj dropił, ale spróbujemy sprogresować dalej tutaj w tę stronę i może jakiś klucz po drodze znajdę. Albo, nie wiem, pociągnę jakąś kurwa dźwignię. O nie, nie padają na strzała. Szkoda. Klucz? Not this time. No przestań skakać i tak zginiesz, kurwa. Dobrze.